Yo, to Nero, witam Was w następnym materiale z gry Bloody Roar. Oczywiście tryb Arcade Mode i zagramy sobie kolejną postacią w tym właśnie oto trybie. W poprzednim materiale graliśmy sobie Mitsuko, a teraz zagramy sobie Alice Tsukagami. Tak jest jej prawdziwe imię. Tak więc cóż, wybierzmy sobie Alice. Pierwszym przeciwnikiem naszym będzie Yugo. Ok. Alice ma dosyć nietypową fabułę. Chodzi o to, że została porwana jako małe dziecko przez właśnie korporację Tylon i zamieniona w Zoanthropa, czyli wychodzi na to, że ta korporacja ma możliwość zamiany w ludzi w tych Zoanthropes, a jej właśnie tą bestią jest, jak widzicie, królik. <laughs> Tak. No i tam została poddawana właśnie różnym eksperymentom, ale uciekła stamtąd, tak? No i nie została poddana właśnie temu praniu mózgu, tak? Ale inna dziewczyna została właśnie takim badaniom też, eksperymentom w zasadzie też poddana, mianowicie właśnie Uriko. No i tak, Alice udało się uciec właśnie z tej korporacji Tylon i postanowiła, że pomoże po prostu w walce z nimi właśnie Yugo, Gado, jak i właśnie Mitsuko, przepraszam, która właśnie chciała odnaleźć swoją córkę, tak? Okej, tak więc to było na tyle, jeżeli chodzi o jej taki krótki wstęp fabularny. Okej, tutaj Bakuryu widzę opiera się, bardzo nieładnie z jego strony. Pamiętam, jak byłem młodszy, Alice zawsze przypominała mi Ling Xiaoyu z Tekkena, może po prostu przez tą fryzurę. Pewnie dlatego. O, tutaj jakiś tauncik nawet widzę, że jest. Tauncik, czyli oczywiście taka drwina. Bądź też po prostu jakaś postawa. Jeszcze perfekt wszedł, pięknie. Bakuryu w ogóle nic nie robił.
Long. Okej. Oczywiście standardowo <laughs> rzucik na start. Czemu by nie? Siedzi dość często i gęsto, więc czemu z tego nie korzystać? Oj, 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 Long. Co ty, jeszcze w bestii byś się zamieniał? Oj, rzucik nie wyszedł. Czasami właśnie te rzuty nie siedzą. Nie wiem, od czego jest to zależne. Wygląda to po prostu tak, jakbym... Co śmieszne jest, że ja zadaję obrażenia, tam jakieś minimalne, bo minimalne. Jakieś milimetry dosłownie paska zabieram. No ale nie chwytam tego przeciwnika. Jeszcze dobitka to na sam koniec. Ten królik dosyć nietypową gardę ma. <laughs> No proszę, tutaj jeszcze jest możliwość wykonania rzutu. Ale wszystko na plecy dostaję, ale zdążyłem się obrócić, całe szczęście. O, tutaj jakaś <laughs> dziwna wymiana pozycji, okej. Nie, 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 Long, ja tą kombinację znam i to bardzo dobrze. Gado, okej. Jeszcze tu udało się dobić tego Gado. Bardzo dobrze. Ale się wpierdzielił tutaj. Ale ja też mu odpłacę rzucikiem. No szkoda, bo z tego rogu wyszliśmy. A raczej Gado wyszedł. Ale zostaje pokonany. Kompletnie w ogóle nie korzystam z tego położenia się, nie wiem jak to nazwać. W sensie, kiedy wciśniemy dwa razy strzałkę w dół, możemy się po prostu tak jakby, musimy <laughs> to drugie przyciśnięcie troszeczkę mocniej przycisnąć, <laughs> jakkolwiek to brzmi. I wtedy możemy tak jakby bardziej kucnąć jeszcze, nie? I przez to możemy właśnie wykonać kilka innych kombinacji. Ja wiem, to dziwacznie brzmi, ale staram się wam to wytłumaczyć jak najbardziej się da po prostu. Okej, Greg będzie następny, w porządku.
Miał być rzucik, ale coś nie wyszło, a za to Greg mnie bardzo ładnie łapie od tyłu, hehe. Bardzo nieładnie z jego strony. Cylinder jego wypadł. Muszę uważać na jego rzuty, bo on bardzo często i gęsto lubi łapać. Taki trochę, king z niego? Coś tego typu. O właśnie. O wilku mowa. Posiada właśnie te swoje rzuty. Bestyjka, tak jest, bo jest na skraju życia, ale tutaj wślizgiem kończymy. I myk po bestii, elegancko. Oj, bo też mam końcówkę życia, jeżeli chodzi o bestię. Rzucik, tak jest. Kiedyś muszę go w kombinacji wykorzystać, bo na pewno fajnie go można wykorzystać. Ojojoj, tutaj z prężynką zabieramy bestię, ale pokonany. Okej, teraz taki mirror match. Alice kontra Alice. Można przy okazji zobaczyć, jak drugi kostium wygląda właśnie Alice. Co prawda w grze mamy trzy kombinacje kolorów. Pod krzyżykiem, kwadratem i właśnie kółkiem. O, tutaj ładnie cała kombinacja weszła. Fajne jest to właśnie też, że kolory bestii się różnią. To jest też bardzo fajne. Także na plus, na plus. A próbuję z tej wybitki coś. Oj, się nadziałem teraz. Bardzo nieładnie. O, jeszcze mnie tu bestią dobija. Oj. Kurczę, jakie to obrażenia zadaje. Ładnie. Dobra. Mitsuko. Następna. Do pokonania. Ta plansza jest dosyć ciekawa. Jakaś fabryka czy coś tego typu. Ale bardzo fajnie to wygląda. Mnie się podoba.
Właśnie widzę, że ta gra dużo zależy inaczej. Chodzi o to mi, że w tej grze dużo polegasz na zgadywankach, czyli grasz takie troszeczkę 50-50. Czyli mamy jakiegoś ciosy na brzuch, brzuch, brzuch i nagle kończący na przykład na nogi, nie? Jak nie przewidzimy, że ten cios ostatni jest na nogi, no to dostajemy obrażenia, co nie? A jak przewidzimy na przykład, że on jest na nogi, to możemy go skarać, czyli wykonasz ten punishment, czyli oddać po prostu tak jakby, nie? Taki kontratak, tak to nazwijmy. No tutaj pięknie się obróciłem na plecy i dostaję wszystko w tubę, wszystko na plerki dostałem. O, widzicie? To jest to właśnie, co mówiłem jeszcze. Ten atak jest niesamowity. Trzeba się troszeczkę skupić. Właśnie bestia, bestia, bestia. O, rzucik, całe szczęście, że nie wchodzi. Dobrze, że ta bestia troszeczkę życia dodała. Shit. Ale mnie ta Mitsuko skopała. Micko. Stary, to jest Micko, nie Mitsuko, tylko Micko. Możesz się przyzwyczaić. <laughs> Właśnie, czytasz Sasuke czy Sasuke? <laughs> O, elegancko tutaj kucnąłem. W zasadzie to się położyłem, wręcz bym powiedział. Dobra. Trochę ta Micko <laughs> pobiła mnie, co jak co, ale jakoś udało się dwie rundy ugrać. Fox. Ja nadal nie wierzę, że to jest facet, naprawdę. Ja dalej nie wierzę, że to jest facet. Naprawdę. Ja byłem tak zdziwiony, jak czytałem lore co po niektórych postaci, czyli te historie. Jak przeczytałem, że to jest chłop, to takie what? Oj, rzucik. Bo końcówka życia. I low, tak jest.
Ta podcinka, czy ten ostatni kop właśnie na nogi przypomina mi trochę Jina. On ma coś podobnego w tym swoim nowym stylu. Też ma właśnie takiego kopa jako trzeci cios. O, tutaj ładnie <laughs> w tym samym momencie zamieniam się właśnie w tę bestię. A i nie wyszło przy ścianie. Szkoda. Tak jest. Właśnie mówię, takie moje wrażenie jest, jak troszeczkę pograłem w tą grę, to wydaje mi się, że gierka polega strasznie na zgadywaniu, na 50-50. O, tu na przykład nie złapałem teraz, co nie? A postać praktycznie cała była objęta. Nie wiem, czy to jest kwestia zablokowania czegoś, czy jak to tam jest. O, i tutaj kara, tak jest. Nie ma bestii, więc... Znaczy, przepraszam, ma, to ja nie mam bestii. <laughs> Oj. Wolę się zamienić, tak jest. Pyk. No powiedzmy, że całe wyszło. Można tam więcej obrażeń zadać. Ale tutaj wszystko pięknie wyszło. Tak jest, elegancko. Straszny damage to zadało. Ważne, że Fox został pokonany. No i Uriko. Jedziemy z Chimerką. Rzucik standardowo, tak jest. No i dostanę w papę, tak jest. Rzucik. Popieszczenie prądem, niczym Heihachi. Właśnie to jest fajne, że teraz mogę, przez to, że trochę tych gier jednak, tych bijatyk trochę zrobiłem, mogę sobie porównać. To jest mega. To jest o, tutaj dosyć nietypowa sprężynka. O Jezus, z bańki dostaję. Nie wychodzi mi to, a szkoda. Za szybko to robię. Po tym wybiciu chwilę odczekać i dopiero tą łapką machać. Czyli kółkiem. Żółcik. A co? Oj. Zadawać obrażenia. Tak jest, jest bestyjka. Oj.
Jest. Aj, prawie, prawie. <laughs> Zamiana stron co chwilę. Okej. Dobra, pokonany. Pokonana, przepraszam. Tak więc cóż, zapraszam was do filmiku końcowego. No i tak, w tej w ogóle cutscence tam też dialog Uriko się pojawia, czyli można wywnioskować, że tak jakby Alice została adoptowana, tak, przez Micko. No ale no nic. Cóż, to było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. No i cóż, mogę was zaprosić do komentowania, tak? <laughs> Do zostawiania wszelakich ocen, do innych materiałów na tym kanale. Ja byłem Nero. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć i yo!